Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku gram w takie coś, że trzeba odpowiadać. Jak odpowiem źle, maluję sobie jedną kreskę na palcu. Ile nóg ma motyl? Nie no, dam 6? Bo nie wiem. Ja nie wiem, widzowie. Dzięki Bogu, już sobie kresek na ręku. Ciekawe, jak ja to później domyję. Jeśli twoja wiśnia ma 4 nasiona i przypadkowo zjadłeś 2, ile zostało? 2. Wiecie co? Jednak nie będę sobie długopisem malowała, tylko idę po omazak alkoholowy, zaraz wrócę. Ile twarzy ma sześcian? Kątów ma 6. Szybko idź. No nie, 6, ale widzowie, przecież widać na odcinku jest, że zaznaczyłam, więc ja nie będę. Ile dni jest w tygodniu? 7? Dobra, ale żeby nie było tak łatwo, narysujesz sobie jedną kreskę. Ciekawe, jak ja to później domyję. Ja się tego najbardziej boję. Już mam jedną. Ile dni jest w roku? 350. Nie, 365. 65. Albo 366. Dzięki Bogu. 7 dni w roku. Yeah! Co za idiota. Ile klawiszy strzałek znajduje się na standardowej klawiaturze? Ojej. Jakieś 4... Nie, jakieś 41? Nie! Aj! No nie miałam teraz, ale dobra, no dobra. Kolejna kreska obok drugiej. Ile łopat ma wiatrak? Dam, że 4? Ale nie wiem. Mam tu gdzieś wiatraczek? Nie. Dzięki Bogu. Wiecie po co mam dwie kreski? Co znaczy tri, kiedy mówi się liczba? 30? 3 albo 30. Nie 30, nie 3.
No dobra. Ja jestem ciekawa, jak ja to później domyję. Jeśli masz 10 cukierków i zjesz 3, ile cukierków ci zostanie? 0, bo zjem wszystkie. Ale tak to 7, jak mój numerek z dziennika. A tu mnie szczypak trochę zaczęło, ale już trudno. Jeśli masz 7 znajomych i dwóch znów odchodzi, ilu masz przyjaciół? Ogólnie mam tylko... Dobra, pozdro, Michał. Później. Później, Michał, nagrywam odcinek. Będę miała później całą łapę niebieską. Albo granatową to chyba jest. Ilu graczy jest w drużynie koszykówki? A skąd mnie to wiedzieć? Czekaj, Michael Jordan i reszty nie znam. Nie wiem, 8? 7? Proszę, 8. Aj. Nie wiem, jak ja później domyję moją rękę. Jaka jest odpowiednia wartość liczby L? A skąd mnie to wiedzieć? Jestem w piątej klasie. No właściwie to idę teraz do piątej, więc nie wiem. Dam, że 5, jak piąta klasa. A idźcie. Mam już raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam 6 już kresek. O, Koneko wygrała, czy ja? <laughs> Mam już 6 kresek, widzowie, na ręce. Dobra. Dobrze, że nie muszę jeść fasolek wszystkich smaków, bo nie mam akurat. Sobie kiedyś muszę jeszcze zamówić. Bo dobre. Brawo. Thanks, mordzie. Ich habe nie. Dobra, bierzemy łatwy. Łatwy! Łatwy, dobra. Ile stopni obraca się Ziemia na godzinę? Przecież to miało być łatwe. 40? Ale w życiu. 15. Kolejna kreseczka. Mam już 7 kresek. Mam nadzieję, że mi tak zostanie. Ile stron ma ośmiokąt? 8? No jakby... No, pomyśl logicznie. Ośmiokąt. No 8. No jest logiczne akurat. Tak wziąć na logikę. Ale mam nadzieję, że nie zafarbuję mi po całej ręki. Nie no, mydłem się chyba domyję. Ile stron ma dwunastokąt? Kto wymyślał te pytanie? Te pytania są chyba dla jakichś z downem, a nie.
O, można zajrzeć? A nie chce mi się. Kreski na ręce sobie nie muszę robić. Ile nóg ma typowy krab? Ile mój znajomy ma nóg? No dwie. Że muszę do niego zadzwonić. Ile nóg ma krab? Nie no, chyba dwie. Proszę dwie. Please. Nie! 10! Ile palców masz na jednej nodze? No. No 5. No jakby na logikę. Boże, co za idiota. No chyba, że ona. Jaka jest liczba, która przychodzi po 20? 21. Albo 19. Dobra, stawiam na 21. Tyle, ile lat ma Obama i Gol. 21? Dzięki Bogu. Widzicie, jaka ja mądra? Dobra, już ktoś się rozsykał. Jeśli ma 25 centymetrów i wydajesz 10 centymetrów, ile centymetrów ci zostało? No 15. Ale ja mam 153, jestem bardzo niziutka. Boże, co za idiotka. Ona chyba chce, żeby ją zalało. Jeszcze żyje, cudem. Jeśli masz 5 ciastek i zjesz je wszystkie, ile ciastek się zostało? No jakby XD. Każdy to wie, jakby. Ale harda nie biorę, bo ja wiem. Ile państwa na świecie nie sprzedaje Coca-Coli, widzowie, wiecie? Ja wiem, wygrałam. No to idealny moment, żeby zakończyć odcinek. Ja się z wami żegnam. Mam 8, mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kresek na ręce. Ja się z wami żegnam. Sayonara.